Struktur Prawa i Sprawiedliwości w powiecie pabianickim. Dzisiaj konferencja plenerowa. Za nami smutny widok, puste torowisko, przystanek tramwajowy zasłonięty czarną przesłoną. Także temat wiadomy. Spotykamy się dzisiaj w sprawie tramwaju, który jeździł od 116 lat. Co prawda tutaj nie dojeżdżał, bo ta linia była krótsza, ale od jakiegoś czasu nie jeździ. Są z Państwem dzisiaj senator Rzeczypospolitej Polskiej pan Maciej Łuczak.
Witam Państwa. Proszę Państwa, jesteśmy zaniepokojeni sytuacją, jaka nastała teraz w naszym mieście. W piątek była konferencja, na którą był zaproszony nasz pan prezydent i proszę Państwa, nikt z naszego ratusza nie był obecny na tym spotkaniu, gdzie pan premier Morawiecki przedstawiał plan rozwoju dla naszego tutaj regionu. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czy brakiem czasu wszystkich urzędników ratusza, czy brakiem zainteresowania ze strony naszych władz lokalnych. Jest nam naprawdę, no nie powiem, że przykro, ale jesteśmy bardzo zdziwieni postawą naszych włodarzy, którzy nie mają czasu nawet na to, żeby się spotkać, żeby porozmawiać o sytuacji w naszym mieście. Nie wiem, czy tutaj w tym mieście wszystko wygląda tak dobrze, jak na załączonym obrazku, ale uważam, że jeżeli nie podejmie się konkretnych działań, to nasze miasto dalej będzie stało w miejscu i dalej nie będzie jakiegoś znaczącego tutaj rozwoju.
Prosimy pana radnego Różyckiego oraz radnego Feliksińskiego o wypowiedzenie się w tej kwestii.
Że pan Tadeusz proszę poniesie tylko czy kwestii kosztów, tak?
Właśnie w tej chwili się okazało, że bardzo palącym jest sprawa tramwaju. Natomiast my niedawno wydaliśmy dosyć dużą kwotę na termomodernizację. Spłaty są przewidziane na 15 lat do 2033 roku, 48 milionów w takim no, niezbyt nam znanym projekcie. To jest publiczno-prywatny ze spółką Siemens. I tu już jest blokada dużej ilości pieniędzy. Ponadto miało być wtedy 18 milionów 2 lata temu. Ponadto mamy też zaplanowaną modernizację taboru. 18 zakupów samochodów za 4, no pierwsza wersja 69,5 miliona dla MZ-ki. Natomiast nie ma żadnych pieniędzy na tramwaje. No, teraz uchwaliliśmy dosyć tak awaryjnie 700 tysięcy na naprawę tego drutu, który tam już ścieniał z 12 mm na 6 mm na tym odcinku od Ikei do Dużego Skrętu. No i na kilka tych pochylonych słupów, ale jeżeli byśmy chcieli modernizować całą trakcję, to potrzeba 120 milionów, nie wiadomo skąd.
Odpowiedzialność prezydenta Mackiewicza, a szerzej tak naprawdę tego środowiska, które rządzi Pabianicami od, można powiedzieć, od 2006 roku, od początku rządów prezydenta Dychto. I problem tramwaju od początku przez te lata, przez te praktycznie 11 lat był lekceważony. Było traktowane to na zasadzie jakoś to będzie, a może nam nie wyłączą tego tramwaju. Dlatego systematycznie tych remontów nie było przeprowadzanych w takiej skali jak trzeba i dzisiaj mamy taki stan rzeczy, że linia tramwajowa jest wyłączona, że 9 tysięcy osób, które korzystało z tramwaju, no ma praktycznie rzecz biorąc gorszy środek transportu, który dojeżdża do Łodzi tylko do placu, nie dojeżdża do Placu Niepodległości, tylko do portu Łódź. I pan prezydent obiecywał nowe miejsca pracy, obiecywał nowoczesność, rozwój, a co mamy? Mamy taki krajobraz właśnie, zarastające tory tramwajowe. I to jest skutek tych rządów, tego całego środowiska. A jeśli pojawia się szansa na miejsca pracy, na rozwój, na naprawdę impuls mocny dla tego miasta, to prezydent tego nie chce. Nie chce geotermii, która daje możliwość promocji miasta, daje tańsze ciepło i daje też tą taką rekreacyjną geotermię, która, tak jak też powiedziałem, właśnie przyczynia się do promocji miasta. No.
Pokusił się o to, aby mogli oni zabrać głos w tej sprawie, bo to jest dla nich sprawa najważniejsza. Większość urzędników dojeżdża do pracy samochodami, stać ich na to, natomiast mieszkańcy i młodsi, i starsi korzystają z komunikacji miejskiej, jaką był chociażby, czy międzymiastowej, jaką był tramwaj. Prosimy Państwa bardzo, jest czas dla Państwa, możecie Państwo opowiedzieć o tych swojej codzienności, jeżeli są jakiekolwiek problemy z dojazdem po zastosowaniu zastępczej komunikacji.
Proszę uprzejmie, proszę, śmiało.
Prosimy.
To jest Państwa
Proszę, śmiało.
No ja to tak bym powiedział, że panowie, ale co to nas wszystko interesuje, o czym wy mówicie? Przecież to jest wasza sprawa, nie? A, wy rządzicie i to jest wasza sprawa.
Czyli no, to w tym momencie muszę pana trochę wyprowadzić z błędu, bo takie uogólnienie, nie, my rządzicie, my rządzimy, nie, no to tak nie wygląda.
Dlaczego? Błędu. My na was oddaliśmy głos, prawda?
My jesteśmy tak, tak i ma pan prawo oczekiwać, żebyśmy walczyli o państwa interesy.
I chcemy, żebyście wy zrobili to, co trzeba. No.
Dokładnie, tylko że sytuacja jest taka, my jesteśmy w tej pozycji, jesteśmy radnymi w opozycji.
No.
Więc decyzję de facto co do miasta
No i właśnie o tym mówię. Co to nas obchodzi, żeby się między sobą wspierać?
podejmuje prezydent Mackiewicz i jego większość w Radzie.
Ma być dobrze.
Swoją drogą dziękujemy Państwu za Państwa liczne wsparcie, także
My walczymy jak możemy o interesy państwa, ale
Ma
generalnie tak jak mówię.
jesteśmy w opozycji, my nie rządzimy dosłownie, decyzji nie podejmujemy, tylko możemy zabiegać o to, żeby decyzje były podjęte i to właśnie w tym momencie tego obowiązku nie wywiązujemy.
być dobrze, no. Każdy normalny człowiek wie o tym, że powinien być tramwaj. Ale jeśli są takie historie,
Dokładnie i właśnie w tej sprawie tu się spotykamy.
No są przymiarki, że podobno we wrześniu ma być wykonany remont tamtej linii.
że nie ma pieniędzy na to, no to trzeba to też zrozumieć.
A czy będzie?
A zresztą idziemy w XXI wiek jest.
Pan Różański, naczelnik wydziału, tak mi powiedział.
To według mnie tramwaj jest przeżytkiem, no ale to moja sprawa.
On jest prawą ręką pana prezydenta.
To jest moje tak.
Właśnie nie jest, ale...
A właśnie elektryczny,
No ja mam pytanie, czy...
Mówi, pan prezydent dużo rzeczy mówi. Pan prezydent naprawdę bardzo dużo rzeczy mówi i na tym się kończy.
a jak wszyscy.
No właśnie na tym się kończy.
Dużo mówią.
To jest słuszna uwaga.
Natomiast, proszę Państwa, ja jeszcze raz powtórzę, bardzo chętnie zapraszamy przy kamerach na rozmowę z panem prezydentem, bo Bo to jest, wie pani, to jest takie uciekanie. Bardzo chętnie się z nim spotkamy i bardzo chętnie porozmawiamy o pewnych rzeczach, ale no niestety pan prezydent nie chce się z nami spotkać.
Przepraszam, a czy któraś tu z pań podróżuje tramwajem? Podróżowała?
Tak.
A i teraz muszą panie dochodzić, tak? Do dworca, tak? Pieszo. Ile się idzie mniej więcej?
Czasu już nie tramwaj, nic nie robią, nic nie robią, nawet nie widać.
Jak długo się idzie na ten przystanek?
Zależy, jak to idzie, nie? Jak ktoś o laseczce, to dłużej, ale tak 15-10 minut to.
Czyli...
Ale są ludzie chorzy, inwalidzi o bólach, którzy muszą iść na pieszo i nie mają gdzie nawet odpocząć.
Tylko nas to dziwi, że mamy tutaj spotkanie, a naszego pana prezydenta nie ma.
No bo chyba nie był zaproszony.
Proszę pani, to jest spotkanie zupełnie nie był zaproszony, to trudno, żeby był.
Jest zebranie i co tu jest?